Jest trzecia opcja. Pojedź do Kaer Morhen.
Sądzisz, że tam będę bezpieczna?
Jeśli tylko nie wyprowadzisz Lamberta z równowagi, to tak. Ani Emhyr, ani Radowid cię tam nie dosięgną. Luksusów u nas nie uświadczysz, prawda? Ale mamy za to czystą pościel.
To daleko stąd, za linią frontu. Ale jeśli będę się trzymać lasów, a potem gór pustulskich, powinnam się tam przedrzeć niezauważona. No, niech będzie. Nie potrafię ci odmówić, przystojniaku.
Tak, znam się na kobietach. Dlatego nim się pożegnamy, oddaj mi te notatki.
Dobrze, dobrze, weź je sobie i się wypchaj. Żegnaj, Geralt. Albo raczej do zobaczenia.